Gdy liście opadają na brukowane ulice Lego miasta, mieszkańcy czują narastający niepokój i chłód przeszywający kości. W wilgotnym jesiennym powietrzu niesie się cichy szept o powrocie dżumy, która zdawała się być tylko mroczną legendą. Nagle wśród nocnych cieni pojawia się tajemnicza postać w czarnym płaszczu i masce z ptasim dziobem, której obecność budzi strach i niepewność. Doktor Dżumy staje u drzwi każdego domu, stukając laską o drewniane framugi. Obiecuje bezpieczeństwo tym, którzy pójdą za nim, lecz ci, którzy odważą się opuścić swój dom, znikają bez śladu, pozostawiając po sobie jedynie puste maski, leżące na progach niczym nieme przestrogi. Po ulicach snują się przezroczyste szczury, przynosząc tajemnicze wiadomości od dawno zmarłych przodków, których głosy zdają się szeptać w mroku. W domach płoną świece, a ich migotliwe światło ukazuje ciała minifigurek zastygłych w bezruchu, jakby czas zatrzymał się w chwili śmierci. Mieszkańcy zaczynają szeptać o klątwie, która przyszła z zapomnianego klasztoru na wzgórzu, gdzie dawno temu zrodziło się zło. Wiedzą już, że doktor Dżumy nie leczy, on zbiera duszę na kolejną falę zarazy, która może pochłonąć całe Lego miasto.